Kiedy dzieci chcą harcować, to dorośli mają czas. Pokój pełen jest zabawy, krzyk gonitwy, piski wrzask. Nocą wstaje świat fantazji, różnie w nim się może dziać. Statkiem może być odkurzacz, ale w końcu trzeba wstać. Co się dzieje, co się dzieje, to właśnie wstaje Tata Lew. Kiedy zacznie się opowieść, raz, dwa, raz, dwa, już jest!
Mamusiu, cyrk Panama przyjechał! Ja chcę do cyrka, ja chcę do cyrka,
Nie teraz, syneczku, a poza tym mówi się do cyrku.
Tak to już jest na tym świecie, że wszystkie dzieciaki najbardziej pod słońcem uwielbiają cyrk.
Idziemy.
Ponieważ jednak lwy zazwyczaj nie są zbyt bogate, rodziców lwiątek nie stać na drogie bilety. To bardzo przykre dla dzieci, bo one <laughs> kochają cyrk. No, ale o tym już mówiłem.
A więc, tatusiu, zamawiamy siedem biletów do cyrku w pierwszym rzędzie albo w innym, a w zamian za to jesteśmy gotowi zrezygnować nawet z części prezentów pod choinkę.
No tak. E,
E, to na pewno miało znaczyć, że się zgadza.
e, a obawiam się, że w tym miesiącu nie da rady.
O.
Gdy małe lwiątka czegoś bardzo pragną, nie tak łatwo wybić im to z głowy. Ich ojciec powinien zaniechać takich starań. Z życiowymi doświadczeniami jest jak z górskimi szczytami. Najlepiej samemu je zdobywać.
O, i to ma nam niby starczyć? No to możemy już o cyrku zapomnieć. Koniec.
Ach, co ty gadasz? Nie musimy o niczym zapominać. Potrzebna jest tylko mała improwizacja.
Impro co?
Poproszę jeden bilet ulgowy w pierwszym rzędzie.
Udało się?
Spokój tam, cicho bądźcie.
Słucham?
E, nic.
O, ho, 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 ho. Momencik, nie chce pani balonika?
E, tak, bardzo chętnie. O, o, o.
O!
O! A cóż to za nieoczekiwana przemiana, co?
E, to, to nie jest tak, jak pan myśli, panie dyrektorze.
O! Jeśli jeszcze kiedyś was tu przyłapię, paskudne smarkacze, przetrzepię wam skórę!
A nie mówiłam, że bez pieniędzy nie wejdziemy tam.
Mam pomysł.
Aha, stać! Kim wy jesteście?
Występujemy jako klauni podczas przerw. To nowość prosto z Ameryki.
Ach, tak. Hmm, e, znowu wy?
Wiecie co? Jak będę duża, to kupię sobie cyrk i, i będę do niego chodziła, kiedy tylko zechcę.
A dzieci będą miały wstęp wolny.
Najlepiej byłoby po prostu zlikwidować pieniądze. Za wszystko trzeba zawsze płacić.
O,
O, o, o.
to dochodzi stamtąd. Jak ślicznie gra.
Wiesz, lepiej trzymajmy się od niego z daleka.
Hmm, hmm, hmm. Hmm.
Zabierajmy się stąd. Szkoda czasu na, na, na takiego przybłędę.
Racja, nie powinno się z kimś takim rozmawiać. Ej, Marychna, co ty tam robisz? No już wracaj tu natychmiast!
Przepraszam pana, panie Włóczęgo.
Ha,
Niestety nie mam pieniędzy, tylko ten kwiatek do tego skradziony.
ha, ha. To dla mnie?
A dlaczego pan tu siedzi?
Siedzę tu, bo, bo mi się tu podoba, a jutro będzie mi się podobało gdzie indziej.
Nie ma pan swojego domu?
Ależ mam. Tyle, że jest tylko tutaj, w mojej starej łepetynie, prawda, smyczku?
Ale takiego prawdziwego domu pan nie ma, tak?
Moje myśli są moim domem, moje wspomnienia. Rozumiesz, malutka?
No to dlaczego nie pójdziesz po prostu do pracy? Zarabiałbyś pieniądze.
Wtedy byłoby cię stać na mieszkanie z ogrzewaniem i z ciepłą wodą.
Nasza mama codziennie chodzi do pracy i jest nawet najważniejszą osobą w biurze.
Skąd wy się tu nagle wzięliście i dlaczego jesteście tak przebrani?
Bo, bo bardzo chcieliśmy pójść do cyrku, ale nie mieliśmy pieniędzy, więc pomyśleliśmy sobie...
Aha, chcieliście iść do cyrku?
Aha.
No, dalej, smyczku, zagraj coś wesołego. <laughs> Wiecie co, dzieciaki? Ta stara waliza należała kiedyś do bardzo sławnego klauna. Był tak sławny, że znano go na calutkim świecie. Od Palermo po Moskwę. Wszędzie. <laughs>
Ladies and gentlemen, przed Państwem niezrównany Kuno Cavalcante i jego pies Smyczek. Proszę o oklaski.
Arena była jego domem, a publiczność, która go oklaskiwała co wieczór jak wielkiego gwiazdora, była jego rodziną. Kuno był najzręczniejszym, najodważniejszym i najznakomitszym artystą, jaki kiedykolwiek występował w cyrku. Żaden numer nie był dla niego za trudny, żadna lina nie była za wysoko. I dlatego właśnie ludzie tak bardzo go kochali, a zwłaszcza, rzecz jasna, dzieci. Przychodziły do cyrku specjalnie dla niego, a po przedstawieniu prosiły o autograf.
Szanowny panie Cavalcante, a ja, gdy dorosnę, też chcę być takim sławnym klaunem, albo jeszcze lepiej, dyrektorem cyrku.
My też chcemy być sławnymi klaunami.
Tak, i być tacy jak Kuno. I co? Co było dalej? Co się z nim stało?
Chcemy wiedzieć, jak skończyła się ta opowieść.
Jak się skończyła? A, już znacie zakończenie, dzieci.
A?
A?
Ty jesteś tym sławnym klaunem?
O.
A?
Nie, ja jestem tylko starym człowiekiem, mam starego psa i zepsute skrzypce.
Ale dlaczego? Dlaczego nie pracuje pan już w cyrku?
Właśnie, byłby pan znowu sławny.
Dzisiaj ludzie chcą oglądać już tylko wielkich magów w płomieniach ognia i kłębach dymu.
Hmm?
Rozumiecie? Biedak i jego pies nikogo nie interesują.
Interesują, choćby nas.
Właśnie.
Dlaczego nie założymy własnego cyrku?
Tak, Kuno mógłby znów być sławny.
Co? Ale ja... To nie takie proste, dzieci.
Poczekaj, gdy skrzypce będą już naprawione.
Ależ to jest zbyt drogie. Nie, nie.
Ale my znamy kogoś, kto zrobi to za darmo.
No tak. E,
To na pewno znaczyło wiem, jak to zrobić. Tata nas nigdy nie zawiedzie.
Wydaje mi się, że wiem, jak to zrobić.
Widzisz?
Panie i panowie, specjalnie dla was, kompletnie za darmo. Oto wielki Kuno Cavalcante i smyczek psi skrzypek. Proszę o oklaski.
Zapraszamy! Zapraszamy! Zapraszamy do naszego cyrku!
Co? Przecież to jest... To niemożliwe! To niemożliwe! Proszę mnie przepuścić! Jej, to naprawdę pan, idol mojej młodości, wielki Kuno i Smyczek jego pies! Czyż nie?
Momencik, proszę pana, nie wolno tu wchodzić i przeszkadzać w przedstawieniu. Poproszę pański bilet.
Tak, to znaczy... Hmm, chyba nie mam.
A więc proszę stąd wyjść, chyba że zaangażuje go pan.
Mm. Niemożliwe! Wielki Kuno w moim cyrku, stały angaż do końca życia? Ależ to byłoby naprawdę wspaniałe, wspaniałe! A dziś wieczorem premiera! Oczywiście wszystkich zapraszam!
<laughs> Gdy będę duży, też chcę być taki sławny klaun jak ty.
Mówi się takim sławnym klaunem, synku. Mówi się sławnym klaunem.
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi na podstawie tłumaczenia Krystyny Żuchowicz, Grażyna Dyksińska. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Zofia Dmoch. Tekst piosenki Krzysztof Rześniowiecki. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Kierownik produkcji Monika Wojtysiak. Wystąpili Marcin Przybylski, Jolanta Wilk, Agnieszka Konichowska, Iwona Rulewicz, Anna Apostolakis, Leszek Zduń, Tomasz Bednarek i inni.